Dzień dobry, rok szkolny się skończy. Nadchodzą wakacje, czujemy już ich zapach w powietrzu. Sprawdzimy, czy tak jest u każdego. Dzień dobry, jak pani minął rok szkolny?
To na pewno nie był nudny rok szkolny. Działo się bardzo dużo. Dużo rzeczy w szkole wspólnie zrobiliśmy. Wiele sukcesów i osiągnięć mamy, więc na pewno to nie był nudny rok.
Dobry, jak pani minął rok szkolny?
Był to dość trudny rok, było mało czytelników, nie było uczniów w szkole i szkoła była troszeczkę smutna.
Dzień dobry, jak pani minął rok szkolny?
Dzień dobry. Wiesz, to był bardzo trudny rok, ale ja jestem specjalistką od spraw trudnych i dlatego daliśmy radę.
Dzień dobry, jak pani minął, jak pani minął rok szkolny?
Dzień dobry, dzień dobry. Oj, ten rok szkolny był dla mnie taki właśnie niepocieszający. Bardzo tęskniłam za wami, za uczniami, moimi ukochanymi przytulankami. I nie było was, nie było zabaw, nie było spotkań, nie było urazów. Także nie było narzekań, ponieważ przebywaliście w domu. A teraz się bardzo cieszę, że wróciliście znów do szkoły i jesteśmy razem.
Dzień dobry, jak pani minął rok?
Dzień dobry. Ten rok był bardzo trudny, ale intensywny i bardzo się cieszę, że już w zasadzie ten drugi semestr byliśmy w szkole.
Czego by pani chciała życzyć uczniom na wakacje?
Chciałabym, żebyście sobie odpoczęli w wakacje. Chciałabym, żebyście każdą chwilę wykorzystali na zabawę z koleżankami i kolegami, żebyście spędzili czas nad wodą, w górach, na wsi, w mieście i żebyście bezpiecznie wrócili do szkoły pierwszego września.
Czego życzy pani uczniom na wakacje?
Na wakacje życzę uczniom słońca i wypoczynku.
Co pani życzy uczniom na wakacje?
Dzień dobry. Na wakacje? Kochani, to był dla Was bardzo, bardzo trudny czas. Myślę, że już bardzo długo siedzieliście w domu. Dlatego życzę Wam cudownych, słonecznych, pełnych radości wakacji. Bawcie się dobrze i wracajcie do nas we wrześniu.
Czego pani życzy uczniom na wakacje?
No ja życzę dobrego odpoczynku, zdrowego odpoczynku i szczęśliwego powrotu we wrześniu do szkoły i żebyście dbali o siebie w czasie wakacji, dobrze odpoczywali, bawili się i szczęśliwi wrócili, zadowoleni we wrześniu do szkoły.
Czego pani życzy uczniom na wakacje?
Uczniom na wakacje życzę przede wszystkim bezpieczeństwa, dużo słońca, radości, uśmiechu, wypoczynku, spełnienia marzeń, żeby można było odwiedzić te miejsca, które chcieliście odwiedzić, a nie mogliście. I życzę również rodzicom tego samego. Dziękuję bardzo.